Berek i berek. Klasy.
Guma.
Skakanka.
Drzewowy berek.
Żeby być silnym. Żeby nie holować. Żeby być zdrowym.
Żeby można było pobiegać.
Żeby nie być zgarbionym, tylko prostym. Dla zdrowia.
Bo będzie coraz częściej holował.
Żeby można było oddychać świeżym powietrzem.
Zajadać się bardzo dużo McDonaldem.
Żeby się nie zajadać słodyczami.
Żeby nie patrzeć dużo w telefon.
Żeby nie patrzeć dużo w tablet.
Żeby dużo nie grać na konsoli.
Tak! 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 Bo można się wyszaleć. Można jechać na rowerze. Można się wyszaleć. Można krzyczeć do woli.
Można się wykrzyczeć i krzyczeć pobite gary.
Jak się bawimy w chowanego i coś nie jest nie tak, to ktoś może powiedzieć
Nie.
Pobite gary. Pobite gary. Pobite gary. Pobite gary.
pobite gary i wszyscy mogą wyjść, bo nikt ich nie złapie.
Pobite firany. Berek chowany, że jedna osoba liczy, musi znaleźć osobę i je dotknąć, złapać. I ta osoba, która już odejdzie daleko od tam, gdzie zaczynała liczyć, to jak dotkniesz, to wtedy coś mówisz, ale nie pamiętam co.
W klasy. Najpierw trzeba narysować kwadraciki z numerkami. Trzeba znaleźć kamyczek. Najpierw trzeba rzucić na jedynkę i się omija jedynkę. No i trzeba skakać na dwójkę.
Nie.
Tak!
Nie.
Nie!
Nie.
Chyba.
Nie. Chyba nie ma. Że był obiad i ktoś się skusił na obiad.
Nie, ktoś się skusił na
Moja mama się bawiła w berka, w chowanego, w pomidora, jeszcze w klasy i skacz w gumę.
Moja mama się bawiła w belkę. Belek i belek.
A mama moja się bawiła na trzepaku. Wchodziła na trzepak, no i robiła fikołki. A tata w kapsle.
Tata się bawił w ciuciu babkę.
I siedzi żaba.
No i w chowanego, w berka, w
Ale sam.
Maja jaką
klasy. W ciuciu babkę. Tata jeszcze się bawił w kapsle i moja mama się bawiła w kapsle.
To mówiła.
Że robisz takie drogi, płas, taki tor i masz taką
Tor. I bierzesz jakiegoś małego kamyczka albo zakrętkę i musisz strzelać tak, żeby rogów nie dotknął.
albo i musisz, bo przegrasz.
No i się zwęża.
Jak najmniej pstryków.
No i się to zmniejsza i koniec.
Właśnie. Jak najmniej.
I jak wstaje. Jak dotkniesz, to już koniec.
No.
Tak, ale od razu.
Od najszerszego do najmniejszego.
Jedna, drugie, dwa osoby muszą rozciągnąć gumę, a przynajmniej
Jedno.
A jedną.
trzy osoby stoją w kolejce, no i muszą przeskoczyć.
No i można tak skakać. Hop, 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 hop.
Zasady wchowanego są takie, że jedna osoba liczy, a inne muszą się schować.
Jak już skończyła, no i ta osoba musi liczyć do 10. Musi szukać innych dzieci.
A osoby mogą pójść tam, gdzie ta osoba liczyła i mogą powiedzieć zaklepane i już nie można ich złapać.
Wpadła bomba do piwnicy, napisała na tablicy SOS, ładny pies, tam go nie ma, a tu jest pierwszy, oblał się benzyną, drugi dostał w cytryną, a trzeciego goniący i wypadł z gry. SOS. No i tam było, żeby było sprawiedliwie, to wypowiem swoje imię.
Ładny pies.
No i tak idzie L, I, L, A.
Deus, Deus, Cosmateo, Pax.
Deus, Deus, Kosmateus i Moreno. Znam tylko tą część, więcej nie.
Ja też.
Ja morale. Chodzą słonie po betonie, raz, dwa, trzy. Chodzą żyrafy po betonie, raz, dwa, trzy. I koniec.
Konie po betonie.
Zapraszamy na podwórko!